Witajcie na filmiku. Spróbuję odczytać i ewentualnie skasować błędy. Seat Cordoba 1.9 TDI, rocznik 99, interfejs VAG KKL USB, program VCDS Lite. W Seacie gniazdo jest pod kierownicą, żeby się do niego dostać, muszę ściągnąć tę osłonę od przekaźników. I tutaj widzimy już gniazdo OBD2. Podpinam sobie kabel, kontrolka potwierdza połączenie. Teraz wtyk USB mogę podłączyć sobie już do kompa. Następnie włączam zapłon silnika. Nie muszę uruchamiać do samego odczytu i skasowania błędów. Odpalam program VCDS Lite. Wchodzę w opcję i tutaj muszę ustawić sobie port, na którym będę się łączył. Następnie robię test i sprawdzam, czy połączenie jest OK. Widzimy, że połączenie jest w porządku. Zatwierdzam. I teraz mogę przystąpić do czytania błędów. Interesuje mnie tu najbardziej takie sterowniki jak silnik i ABS, ponieważ są problemy z turbiną i z ABS-em. Czekam chwilę, aż połączy się ze sterownikiem. Klikam na błędy. I teraz mogę je sobie odczytać. I przed skasowaniem błędu, jeżeli chcemy skopiować sobie ten błąd choćby dla porównania, daję kopiuj. I teraz na pulpicie choćby nawet klikam sobie prawym przyciskiem myszy. I tworzę sobie jakiś tam dokument tekstowy. Następnie wklejam i zapamiętuję. I tak postępuję również z innymi błędami. W celu na przykład późniejszego porównania sobie, albo żeby na spokojnie po prostu sobie to sprawdzić, co to są za błędy, czy też przetłumaczyć. Tutaj mi pokazało błąd z ciśnieniem ładowania, więc może nie jest jeszcze tak najgorzej z tą turbiną. Następnie mogę już błąd sobie skasować. Wychodzę z tego sterownika i szukam sobie następnych problemów. Oczywiście nie spodziewam się, że zaraz się podłączę ze wszystkimi podzespołami. To oczywiście zależy od wielu, wielu czynników, między innymi od interfejsu, jaki mamy, od programu i TP i TD. Ale nawet jeżeli połączymy się tylko z tymi najważniejszymi sterownikami i skasujemy sobie błędy, to już może nam ułatwić życie codzienne nieco, prawda?
I tutaj wchodzę jeszcze w sterownik ABS-u. I tutaj, szczerze powiedziawszy, miałem taką cichą nadzieję, że jest to tylko problem z którymś z czujników ABS-u, ale niestety no pokazuje mi tutaj jakąś awarię pompy ABS-u. No to już trochę gorzej. No dobrze, błędy sobie odczytałem, skopiowałem, skasowałem. Tak dla pewności, po jakiejś tam przejażdżce autem przeskanuję jeszcze raz. Sprawdzę, czy po prostu te błędy się powtórzyły. Jeżeli się powtórzą, to no to wiecie, co mnie czeka, nie? Niestety. Tu jeszcze mamy taką fajną opcję autoscan. I tutaj możemy sobie wybrać nasz model auta. I program automatycznie przeskanuje nam całe auto, no czyli wszystkie te sterowniki, z którymi się połączy. Tyle, że to trochę długo trwa, prawda? Bo tych sterowników tam, tych podzespołów jest trochę, prawda? I to takie skanowanie troszeczkę dłużej trwa. O, jest tych bloków tutaj, prawda? Sporo. Także klikamy sobie start i on po kolei będzie się łączył z poszczególnymi sterownikami i odczytywał sobie błędy. I dopiero na końcu możemy, tak samo jak ja to zrobiłem pojedynczo, również skopiować to wszystko i odczytać. Tu mi pokazało jeszcze jakieś inne błędy, tam coś problem z łącznością głośników w radiu, jakiś coś tam chyba z czujnikiem paliwa, ale to już są pierdoły. Najważniejsze to były właśnie dla mnie te dwa pierwsze problemy. No dobrze, tutaj przerywam ten pełny skan, bo to by za długo tutaj, prawda, trwało. Błędy mam zapisane. W drugim jakimś dokumencie mam to przetłumaczone. Tak dla jasności. Gdybyście chcieli zobaczyć, jak zabrać się za taki odczyt błędów, to więcej szczegółów możecie zobaczyć w pierwszym odcinku z tej serii. Zapraszam na moją stronę. A tutaj to by było chyba na razie tyle. No więc błędy mam, więc w odwrotnej kolejności zamykam program, wyłączam zapłon, odłączam kabelek i na dziś to by było tyle. Pozdrawiam i na razie.